Znacie to uczucie, kiedy kupiliście nową grę wideo i pierwsze co to po odpaleniu dostajecie po twarzy powiadomieniem, by wydać więcej pieniędzy? Okej, panie korporacja, dzięki za zepsucie humorku. Przy uruchamianiu The Wandering Village z kolei nazywamy się Stray Phone Studio i jesteśmy niezależnym zespołem ze Szwajcarii. Ogromnie dziękujemy za czas spędzony w naszej grze. To gry tworzą ludzie? O ile w Animal Well zagrałem dzięki promocji znanego youtubera, tak The Wandering Village kompletnie przypadkowo wyświetlił mi się na Steamie, gdy szukałem giereczek o dinozaurach czy coś. Symulator budowania miasta na grzbiecie ogromnego, wędrującego stworzenia. Momentalnie zaświeciły mi się oczy, wyobraźnia zaczęła pracować, a mój kursor myszy powędrował momentalnie w kierunku nabycia gry na promocji. I właśnie wtedy uderzyła we mnie ta powitalna karta, tak wyróżniająca się na tle pozostałych pierwszych wrażeń, jakie zazwyczaj osiągają gry wideo. Nadzieja twórców nie okazała się daremna, bowiem przygoda na potężnym kroczącym gigancie zwanym Onbu okazała się warta poświęconych kilkunastu na nią godzin. Ot kolejny po Rogue Prince of Persia dowód na to, że czasem warto zaryzykować z sięgnięciem po coś we wczesnym dostępie. Równie prosty, co genialny pomysł na rozgrywkę zakłada szereg ograniczeń w sposobie, jakim będziemy próbować przeżyć w niegościnnym świecie. Nasi osadnicy mają z góry ustaloną, ograniczoną przestrzeń na planowanie swojej metropolii, a dostępne zasoby dzielą się na te na i poza Onbu. Choć oprawa audiowizualna i gatunek sugerują relaksującą produkcję, równie przyjemną dla oczu, uszu i palców, to początkowo mocno przejechałem się na poleganiu na swoich przyzwyczajeniach. Pewnie, absolutną podstawą jest chomikowanie budulca, jedzonka, ale nasi obywatele na stałe zrezygnowali z fizycznych uciech, bowiem nie zachodzi tu żaden przyrost naturalny. By pozyskać nowych mieszkańców, musimy więc wysyłać specjalne ekspedycje, badając okoliczny teren. Ciągle przeskakujemy więc pomiędzy mikrozarządzaniem w przydzielaniu etatów, selekcją niezbędnych w danym momencie materiałów, a mapą świata, na której stopniowo wyłaniają się kolejne interesujące punkty do przetrzebienia. The Wandering Village wyróżnia się właśnie tym, że nasza mieścina ciągle żyje, stale zmieniając naszą sytuację. Niemniej gatunkowe podstawy są tu jak najbardziej na miejscu. Planowanie rozkładu ulic, zapewnianie dachu nad głową tłumnie gromadzących się domatorom, no i wszystkie te zazębiające się trybiki sprawnie funkcjonującej ekonomii. Drzewka rozwoju zapewniają nam z czasem coraz lepsze możliwości radzenia sobie z dostępnymi na mapce zasobami, które, jak już rzekłem, są więcej niż ograniczone. Ciekawie robi się dopiero, gdy przejdziemy do tematu naszego sześcionożnego olbrzyma, który jest naszym jedynym gwarantem przeżycia. Musimy więc zadbać, by miał się jak najlepiej, a gra informuje nas czytelnymi parametrami, czy on jest zdrowy, głodny, wyspany, co wpływa na to, jak bardzo jest skłonny do współpracy z nami. Możliwym jest bowiem postawienie katapult czy innych trebuszy karmiących nasze podłoże z przodu, z drugiej zaś strony zbieramy przydatny do uprawy rolnych kompost.
Podróż po świecie nie jest przy tym nieliniowa, gdyż możemy zasugerować olbrzymowi konkretny kierunek na rozdrożach. Czasem uzna naszą sugestię za dobry pomysł, innym razem ostentacyjnie nas zleje. Ma to o tyle znaczenie, że biomy pustynne pozwalają na kolekcjonowanie niezbędnego do wytapiania szkła piasku, mordując przy tym nasze uprawy nie składające się z kaktusa. Morski epizod z kolei oferuje spore zasoby słonej wody i wodorostów, choć najbardziej niebezpieczne są sekcje przepełnione trującymi grzybami. Te masakrują naszych mieszkańców, którzy niezaopiekowani przez lekarzy mogą stopniowo wymierać, a ziemię powoli opanowują inwazyjne paskudztwa. Jak chcemy się z nimi uporać, no to bez eksterminatorów z miotaczami ognia się nie obejdzie. W tym aspekcie gry i strojach poszczególnych hipków chyba najmocniej widać inspirację twórców Nausiką z Doliny Wiatru Hayao Miyazakiego. Moim zdaniem jednak poszli niedostatecznie daleko w fantastyczności swojego własnego uniwersum. Nie chodzi mi o to, by jeszcze podbierać sobie omu, ale wymyślić jakieś inne odrealnione stworzonka. Co de facto zrobili, bo korzystając z dobrodziejstwa wczesnego dostępu, dodane do gry zostały bardziej złożone pasożyty, pełniące dokładnie tą rolę, która wydawała mi się godna obsadzenia. Sami widzicie, The Wandering Village jest w dobrych rękach, a nawet odpalając dosłownie na moment ponownie grę na potrzebę materiału teraz, zostałem poproszony o wypełnienie ankiety z sugestiami odnośnie co jeszcze należałoby poprawić, zmienić czy dopracować. Po ogarnięciu absolutnych podstaw, największym niebezpieczeństwem tak naprawdę dla niemałej metropolii pozostaje perspektywa głodu. Nieco brakuje mi choć odrobiny warstwy fabularnej, którą mam nadzieję chociaż zdawkowo będę mógł poznać w pełnej premierowej wersji. Czemu świat tak wygląda? Skąd wzięli się wędrujący nomadzi? Może w napotykanych wioskach mogą się kryć jakieś nieco bardziej złożone pojedyncze historyjki. Nie miałbym nic przeciwko, gdyby nawet pojedynczy NPC dostali nawet nieco więcej charakteru z bardziej złożonymi potrzebami, jak chęć wyróżnienia się swoim ubiorem czy zakwaterowaniem w konkretnej części miasteczka. No bo po tych kilkunastu godzinach pozostaje w zasadzie zrelaksować się, obserwując prześliczne animacje i projekty ludków, detale poszczególnych budynków, a także okazjonalnie pobawić się w kompletowanie osiągnięć pokroju wycięcie całego zalesienia na grzbiecie Onbu. Mądrego w tym nic, ale hej, niecałe 3% szaleńców wraz ze mną zdecydowało się na taki eksperyment. The Wandering Village swego czasu było dostępne nawet w Game Passie, ale gdy się o tym dowiedziałem, nie miałem poczucia zmarnowania środków na pełną licencję na Steamie. W erze wszechobecnych abonamentów, viralowych hiciorów dominujących główny dyskurs raz za razem, rozmaitymi memami i prostymi pętlami rozgrywki gwarantującymi szybkie zastrzyki dopaminy, The Wandering Village wypada jako ten pewnie kroczący, w swoim tempie, powolutku, olbrzym, który wie, że nie musi się starać o niczyją uwagę. Wie po prostu, że jak już pojawi się w polu widzenia przypadkowego widza, no to nie przejdzie on obojętnie obok czegoś równie majestatycznego i kojącego, nawet jeśli malutkiego z perspektywy całej mapy.
A, i odpowiadając na najważniejsze pytanie, które zapewne zadajecie sobie od początku tego materiału, tak, da się pogłaskać Onbu.